Jezusem biją czołowi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości.
Blisko jest.
Weszli mędrcy do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali pokłon. Oto
On jest początkiem i końcem drogi. Głosem Boga cisza jest, cieniem Boga słońca blask, wiatr czuły Boga gest, też to krople boskich łask. Naucz mnie, mój Ojcze, naucz mnie, kiedy wyruszyć mam, którą wybrać z dróg.
Cały świat wierzą modlitwy jest, Gdzie w miłość każdy żal zmienia Bóg. Gdziekolwiek pójdziesz, spotkasz Go. Gdziekolwiek spojrzysz, dojrzysz Go. Gdy błądzisz w mroku, On jest jasnością. Gdy gniew rozpalasz, On jest miłością. Posłuchaj ciszy, woła cię. Na słońce popatrz, nie schylaj się. Dokądkolwiek niosą cię nogi, On jest początkiem i końcem drogi.
Gorączkuje ta. Chłopie, toć nie wypada tak liść bez niczego do dzieciątecka. My też na swoich sekomy. O, idą ku nam, a jak śpiewają.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Co tam wysoko po niebie świeci?
Co tam wysoko po niebie świeci?
To chyba anioł po niebie leci.
Wykorzystać czas. Jest ona wzorem pokornego i bezwarunkowego podporządkowania swej woli planowi Boga. Za przykładem Maryi mamy skierowane do nas Boże Słowo zachowywać i rozważać je w swoim sercu jako nasz stały program życia. Drodzy, kilka dni temu rozpoczęliśmy nowy rok. Być może kolejni ludzie znajdą się znowu w sytuacji dramatycznej. W swoich myślach będą szukać nadziei, która stanie się dla nich radością z powrotu do zdrowia, rozwiązania problemów materialnych, duchowych lub moralnych. Ale żeby było lepiej w tym roku, my musimy dać coś z siebie. Musimy jak gdyby na nowo się narodzić. Na nowo się narodzić to znaczy na nowo zacząć miłować, na nowo nieść pokój. Na nowo się narodzić to znaczy na nowo uwierzyć Bogu. Nie tylko wierzyć w istnienie Boga, nie tylko wierzyć, że Bóg jest. Musimy uwierzyć. Uwierzyć Bogu i zawierzyć Mu się jak nasza najlepsza matka, święta Boża Rodzicielka Maryja. Na nowo Mu uwierzyć, że Bóg Cię kocha i jesteś Mu potrzebny, że ma On dla Twojego życia wspaniały plan, plan zbawienia.
A na nowo się narodzić, to na nowo spojrzeć na pewne rzeczy. To lepiej wykorzystać czas, który dał nam Bóg. Dlaczego tak rzadko jesteśmy ludźmi z Wigilii Bożego Narodzenia? Dlaczego?
Mędrcy wołają, ciesz się narodzie, to gwiazda Twego zbawienia. Biegną królowie za jej promieniem, a za królami tłum ludu. Bo im ta gwiazda świeci zbawieniem, bo im zwiastuje cud cudu. Biegną królowie za jej promieniem, a za królami tłum ludu. Bo im ta gwiazda świeci zbawieniem, bo im zwiastuje cud cudu. Panie, ta gwiazda, co mędrców wiodła do Chrystusowej kołyski, niech nas do swego prowadzi, źródła światowe zaćmi połyski. Do ostatniego życia promyku boskiego światła udziela, byśmy też zaszli Twojej promyku do świętych stóp Zbawiciela. Do ostatniego życia promyku boskiego światła udziela, byśmy też zaszli Twojej promyku do świętych stóp Zbawiciela.